Narysuję ci na niebie tysiąc gwiazd. Niech rozjaśnią tobie najciemniejszą noc. Babie lato dziś poproszę jak najpiękniej, by utkało nitką z marzeń dla nas koc. Otuleni z mgły jesiennej ciepłym kocem, w swych objęciach aż po świt będziemy trwać. Zasłuchani w swe marzenia, które krzyczą. Nieznanego dziś się nie będziemy bać.
To na pewno jest niszowa publiczność, tak jak i niszowe piosenki, ale właśnie dlatego je śpiewamy, żeby młodszym generacjom, młodszym pokoleniom pokazać, że ta zaklęta w słowa, w melodię poezja jest piękna i, i niesie za sobą wartości ponadczasowe, uniwersalne.
Najcenniejsze ze swych ramion proszę, nie wypuszczaj mnie.
To wszystko dzięki tej pandemii, bo jak ona wybuchła, inne zespoły nie mogły śpiewać, a my tak za nią pomyśleliśmy, a my przecież możemy. Sobie położyliśmy komórkę, zaczęliśmy nadawać, najpierw znajomi, później znajomy, zna-, znajomi znajomych i coraz większe rzesze, aż były takie koncerty, gdzie nas online oglądało tysiąc sześćset osób. A jeden z koncertów pieśni Bułata Okudżawy widziało sto tysięcy ludzi. Jak.
Dzień dobry, z tej strony Tomasz Skierczyński, zespół Time To Express.
Jesteście po e, pierwszej prezentacji. E, jak oceniasz wasz występ? Jesteście zadowoleni?
Myślę, że zagraliśmy dobrze. <laughs> Co tu dużo mówić. Bardzo fajne, fajny klimat, fajna pogoda nam się trafiła, więc nic tylko grać.
E, dotąd byliście znani, słyszałem z, z trójki, grali, e, wasze utwory grali redaktorzy. E, gdzieś e, zaistnieliście szerzej na ogólnopolskiej scenie?
Zaistnieliśmy do czasu, kiedy wydaliśmy drugą płytę, Void in You. Po tej płycie mieliśmy fajny przelot z zespołem Koma po Polsce, jeszcze z innymi zespołami. Ogólnie zwieńczeniem tej płyty był koncert w Studiu Osieckiej w Trójce. Później pracowaliśmy bardzo długo nad trzecią płytą. Wydaliśmy już ją własnym sumptem, wcześniej byliśmy związani z wytwórnią Big Blue Records z Warszawy. No i aktualnie przez pandemię przestaliśmy trochę grać, jak większość zespołów.
E, jak się czujecie po swojej prezentacji? Zadowoleni?
E, ogólnie tak, tak. Wydaje nam się, że poszło bardzo fajnie. E, no i mamy nadzieję, że może zosta- zostaniemy wybrani, tak?
Daliśmy, daliśmy z siebie wszystko i mamy nadzieję, że to wystarczy.
Jeszcze przyjedziemy.
No właśnie, a powiedzcie, to jest wasz początek drogi, tak? Bo dopiero zaczęliście niedawno.
No tak jak widać, jesteśmy młodzi.
No, no właśnie. I macie dziewczynę, która gra na gitarze.
Tak, w istocie.
Czy to twoje pierwsze kroki, jeśli chodzi o zespół i granie na tak bezpośrednio w zespole, czy już wcześniej gdzieś grałaś?
To są moje początki. Myślę, że to jest bardzo dobry początek drogi. Dokąd mnie zabierze, to zobaczymy. Mam nadzieję, że jak najdalej z Pyrettą. I naprawdę cieszymy się. Myślę, że też mogę mówić za cały zespół, że, że mieliśmy tu publiczność, że ludzie nas mieli okazję posłuchać. Z tego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Mimo wszystko, mimo nic, idą noce, idą dni, płyną pory poprzez czas, wszystko płynie do nas.
Energetyczny daliście koncert, czy jesteście z niego zadowoleni, czy poszło wszystko jak chcieliście?
<laughs> Zawsze mogło być lepiej. Ja jestem wobec siebie wymagająca, więc wiem, że zrobiłam błędy, których no wiem, że nikt nie widział, ale ja wiem o nich.
Czyli ty wiesz o nich.
Wiem, że mogłam lepiej, ale wyszło jak wyszło na tę chwilę, w tym czasie, w tym momencie i myślę, że nie było, nie było źle.
Ja myślę, że zespół odzyskał nową duszę z takim, z taką frontmentką, prawda, z takim głosem wyrazistym. Nawet y, bym się pokusił o pewne analogie. Podobny głos już gdzieś słyszałem.
No to jestem ciekaw, jakie to analogie.
A nie spotkałaś się, że ktoś ci powiedział, że podobnie śpiewasz?
Tak, w kółko się spotykam, w kółko się spotykam i już nie mogę tego słuchać.
No, ja wiem, że te porównania są, dlatego nie mówię, o kogo mi chodzi, ale spotykasz się, prawda?
Oczywiście, oczywiście.
No dobra, a powiedzcie, jakaś nagroda niedawno wpadła w wasze ręce?
Bardzo ważna nagroda, nagroda za płytę roku, która jest jakby zwieńczeniem naszych tutaj działań muzycznych po reaktywacji, bo zespół reaktywował się i w czasie pandemicznym nagraliśmy tę płytę. Zupełnie nowy materiał, nowe teksty, nowe aranżacje przy udziale producenta Bartka Mielczarka, który wniósł w ten materiał świeżość i nowoczesność.
Prawda, że to był wasz jakiś taki pierwszy, taki większy koncert, czy wygraliście gdzieś wcześniej?
Nie, gramy już, gramy już, gramy już na dłuższych scenach. Ile gramy w tym składzie? Tak, do, w tym składzie dokładnie gramy od roku, od roku można powiedzieć, że tak no w sumie od roku, co nie?
Tak nieoficjalnie od roku, tak, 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 tak.
Nieoficjalnie. No.
Czyli wcześniej się zdarzało, ale nie półoficjalnie.
Tak, tak, tak. Zagraliśmy już na, na większych imprezach i ciśniemy dalej.
Tak, mamy tylko taki po prostu głupkowaty humor, trochę tak sobie zawsze żartujemy, że to nasze pierwsze granie, gramy pięć miesięcy, no to tak.
Kontrowersja musi być.
A, to dlatego, ale muszę powiedzieć duży zaszczyt, bo dwaj jurorzy, którzy, no można powiedzieć, znają się na muzyce, zaraz jak zakończyliście, podeszli po płyty do was, więc to ja byłem w szoku.
Tak. Ja też byłem zaskoczony bardzo mega, w ogóle bardzo tych ludzi bardzo szanujemy, podziwiamy, są mega artystami, także też was pozdrawiamy i dziękujemy w ogóle za, za takie wsparcie, naprawdę.
Do przodu czy do tyłu, na skręcenie karku leci. Czy coś oprócz władzy kasy może jeszcze go podniecić? Do przodu czy do tyłu, rozwijanie przez zwijanie wśród nowinek technologii, ile z człowieka zostaje? Przetrwać, choć czasem się boję, że przegram, stracę, nie mogę inaczej przetrwać. Cokolwiek to znaczy, bez względu na wczoraj, nie mogę inaczej przetrwać. Choć czasem się boję, że przegram, stracę, nie mogę inaczej przetrwać. Cokolwiek to znaczy, bez względu na wczoraj, nie mogę inaczej.
Lubimy grać, lubimy, lubimy grać na żywo i cieszymy się bardzo, że już pandemia się skończyła i znowu możemy wychodzić na sceny i pokazywać swoją twórczość odbiorcom. Halucyna istnieje od dwa tysiące dziesiątego roku, ale w aktualnym składzie, jeżeli chodzi o gitarzystę, bo mam nowego gitarzystę Daniela, to gramy sześć miesięcy.
A jesteś od początku w zespole?
Nie, na początku grał, śpiewał i grał na gitarze Rafał, który właśnie nas opuścił, rozstaliśmy się, bo niestety obowiązki, nadmiar, pęd życia go do tego zmusił.
No i przejęłaś skrzypce pierwsze.
No i tak, tak.
I jak się czujesz w tej nowej roli?
To nie jest dla mnie nowa rola.
Śpiewałaś gdzieś wcześniej?
Tak, ja śpiewam w zasadzie, no, to tak głupio brzmi, nie? Dzień dobry, bo ja śpiewam już od dziecka, ale tak. Wychodzimy z założenia, że kontakt z publicznością, jakikolwiek koncert, występ, to y, musi być coś więcej niż śpiewanie. Taką mamy filozofię swoją. Zainspirował się tak naprawdę tematem y, steampunkowym mój mąż, nie ma go tu. Y, I te wszystkie stroje wykonuje on.
Równorzędna pierwsza nagroda, zespół D O F X, występ przed zespołem Kult. Szanowni Państwo, równorzędna pierwsza nagroda, zespół KAJOA i występ przed Kraków Street Band. Równorzędna pierwsza nagroda numer trzy, Melancholy Hill, występ przed zespołem Raz, dwa, trzy.
Panie burmistrzu, jesteśmy już po, na finale eliminacji. Poznaliśmy trzech laureatów. Jak pan burmistrz, widziałem, przysłuchiwał się tym wszystkim prezentacjom zespołów. Jakie wrażenia?
Oj, wyjątkowe. Mieliśmy dzień wyjątkowo gorący, ale wieczór był jeszcze bardziej gorący. Finał był fantastyczny, bardzo wyrównany poziom. Cieszę się. Faktycznie te typy się powtarzały, tutaj jeżeli rozmawialiśmy. Choć muszę przyznać, w zależności od tego, czy to była młodsza publiczność, czy starsza, rozbieżność wśród nas była duża.
Festiwal jest super. Festiwal jest super. Bardzo, bardzo się cieszę, że w miastach niedużych, jeżeli chodzi o ilość mieszkańców, odbywają się tego typu imprezy i to jest chwała ci za to, bo to jest, bo to jest super. No i cóż, dzisiaj, dzisiaj parę dźwięków mnie bardzo zaskoczyło in plus. Bardzo, naprawdę. To,
No właśnie, wyróżniliście trzy ekipy. Jedno to w ogóle jakaś taka, dopiero zaczynają swoją drogę, pół roku grają, czy rok, może nie cały, DOFX ze Szczecinka. Miałeś, widziałem, dobre wrażenia, jak ich usłyszałeś.
Przede wszystkim może jeszcze raz wytłumaczymy, wytłumaczę się w imieniu jury, dlaczego jest, dlaczego trzy równorzędne miejsca. To były tak trzy różne formuły muzyczne, że e, gradacja byłaby zawsze z krzywdą dla któregoś z nich, więc, więc to był, to był, to był pomysł e, Piotra, który, jak wiesz, wszyscy zaakceptowaliśmy. I, no i mam nadzieję, że ta nagroda y, gdzieś tam w, w tym dossier każdego z, każdego z tych artystów y, będzie pokazywana, że to jest jednak pierwsze miejsce, bez względu na to, że równorzędne czy nierównorzędne, ale to jest jednak pierwsze miejsce.
I cieszę się, że udało nam się przewalczyć w gronie jurorskim moją sugestię, żeby w momencie, kiedy mamy trzy zespoły kompletnie różne i każdego siła jest w czymś innym, już nie wartościować, już nie robić klasyfikacji sportowej, tylko po prostu dać trzy równorzędne pierwsze nagrody, szczególnie, że co do pierwszej trójki byliśmy zgodni, że wybieramy z tych.
Mhm. Mhm.
Wybraliśmy porówno.
Więc nie będę pytał może konkretnie, kto może lepiej czy gorzej, trójka równorzędna, laureatów, ale powiedz, czy w, widziałeś tu jakąś ekipę, której wróżyłbyś świetlaną przyszłość, karierę na polskiej scenie e, muzycznej?
Zawsze się y, waham przed takimi stwierdzeniami, bo jest to wyróżnianie kogoś, a nie mówienie o innych, ale w tym wypadku chyba się zdecyduję.
Mhm.
Na pewno wokalista Melancholy Hill to jest postać, która może zrobić ogromną karierę. Nie, że umniejszam coś jego kolegom, ale to jest charyzmatyczna y, postać z ogromną przyszłością.
Mhm.
Życzę mu, żeby się y, rozwijał w dalszym ciągu, żeby trafił w dobre ręce, pod dobrą opiekę, bo może zajść bardzo, bardzo daleko. Natomiast y, D F X ze Szczecinka, y, znaczy ja miałem tak zwaną szczękę na podłodze, mówiąc szczerze, dlatego że to są debiutanci.
Ja tak samo. Dokładnie.
Oni dopiero zaczynają, to był pierwszy ich koncert w tym składzie, a zachowywali się na scenie jak e, e, doświadczeni e, ludzie, którzy po prostu potrafili zawładnąć w pięć minut publicznością, mimo że publiczność wiekowo nie była do końca ich publicznością, a oni to pokonali.
Mhm. Dokładnie.
E, lekkość, bezpretensjonalność na scenie, jakby takie zwierzęta sceniczne, które w nich drzemią, pomijając bardzo mądre, ambitne teksty.
Mhm. No właśnie, Piotrze, chciałem powiedzieć, że, e, że przekaz, że przekaz, bo tego mi brakuje w ostatnio w muzyce rockowej, więcej tego przekazu mamy w hip-hopie, a tu zobaczyliśmy w linii melodycznej rockowej ludzi, którzy coś chcą powiedzieć na scenie.
Zobaczyliśmy też, że tak. Cała trójka laureatów to jest przekaz i zresztą nie tylko, bo zespoły, które dostały nagrodę za udział, też na teksty zwracały uwagę.
Mhm.
To jest, nie wiem, czy nie najważniejsza rzecz na dzisiejszej imprezie.
Mhm.
Natomiast zespół D F X gra muzykę Ostrą, radosną, polegającą na energii, a mimo to ten przekaz tam też jest. Jest, jest. Pod spodem. Tam się po prostu wszystko zgadzało. Ja nie mam do nich tak naprawdę żadnych zastrzeżeń. Jedyna rada, jaką mogę dać, to róbcie tak dalej, bo idzie wam znakomicie. Może dlatego, że się nie zastanawiacie, tylko po prostu gracie.
Tak płyniecie flow. A jeszcze powiedzmy o Toruniu, o Ka- Kajoi, e, która do nas przyjechała. E, Tutaj też e, daliśmy e, równorzędną nagrodę. Jakie masz spostrzeżenia związane z tym zespołem?
Pierwsze spostrzeżenie, którym się podzieliłem natychmiast ze Zbyszkiem Krzywańskim, który siedział obok, to było takie, chyba się zmieniła cała technika i realizator, bo oni zabrzmieli zupełnie inaczej, po prostu.